Pełna sala ludzi, zapach popcornu i nachosów oraz 2 godziny w zupełnie innym świecie. Większość z nas lubi chodzić do kina. To właśnie podczas seansu w sali kinowej możemy doświadczyć największych filmowych emocji. Wielki ekran, wygodne fotele, popcorn i cola w ręku oraz solidne nagłośnienie to coś, co trudno uzyskać w domowym zaciszu. Mimo iż wizyty w kinach mogą wydawać się dla Was odprężające, to istnieje duża szansa, że zmienicie swoje zdanie po obejrzeniu dzisiejszego filmiku. Poznajcie 10 rzeczy, które często dzieją się w kinach, ale o których obsługa sal kinowych raczej Wam nigdy nie powie. Zapraszam do oglądania. Kina zarabiają nie na filmach, a na popcornie. Choć może wydawać się to dziwne, to kina największą część swoich zysków zarabiają nie na biletach na filmy, ale na sprzedawanym w barze jedzeniu i piciu. Większość z nas podczas wizyty w kinie zamawia sobie popcorn, kole, nachosy czy coś innego. Jest to nieodłączna część oglądania filmów, która wpisała się już do historii kina. Wielu z nas może uważać też, że przekąski serwowane w kinach barowych są zbyt drogie. Prawda jest taka, że gdy film trafia do kin, to przez około pierwsze 2 miesiące dystrybucji większość pieniędzy z biletów oddaje studiom filmowym, które je nakręciło. Dopiero po upływie jakiegoś czasu podział ten zmienia się na korzyść kin. Dlatego też często największe hity filmowe są puszczane w kinie nawet przez pół roku od dnia premiery. Idąc na film w pierwszych dniach, około 80% wpływów z biletów musi zostać oddane wytwórni filmowej. Więc za bilet, który kosztuje 25 zł, kino zarabia zaledwie 5 zł. Niektóre studia biorą za swój film nawet 100% wszystkich przychodów z biletów przez pierwsze 2 tygodnie od premiery, a dopiero po upływie jakiegoś czasu kino może na tym zarabiać. Stanowi to dość duży problem, ponieważ gdy mamy do czynienia na przykład z najnowszymi Avengersami, wszyscy chcą obejrzeć ten film jak najszybciej, aby uniknąć spoilerów. Aby móc wypłacać pensje pracownikom i opłacić rachunki, kina decydują się na sprzedawanie popcornu i picia w zawyżonych cenach. Dlatego przykładowo za popcorn lub kolę wartą 2 zł musimy często płacić około 30 zł. Młodsi widzowie mogą iść na filmy dla dorosłych. Filmy dla dorosłych, czyli tak zwane erki, od zawsze kusiły młodą widownię, która teoretycznie nie powinna na nie chodzić. Horrory typu Piła lub szalone produkcje jak Deadpool mogą spowodować, że wiele dzieciaków mimo swojego młodego wieku będzie chciała wybrać się na ten film dla dorosłych. Co ciekawe, istnieje wiele możliwości, w jaki sposób mogą to zrobić. Najprostszym pomysłem jest pójście z kimś starszym. Obsługa kina może nie wpuścić nas na seans, ale gdy rodzice kupią dziecku bilet i zabiorą swoją pociechę na własną odpowiedzialność, pracownicy kina mogą przymknąć na to oko.
Młodsi mogą też poprosić kogoś starszego, aby kupił im bilety oraz spróbować swojego szczęścia przy bramkach do sali kinowych. Często osoby, które sprawdzają bilety przed kasą, nie patrzą na tytuł filmu oraz na wiek widza. To zazwyczaj po stronie kas biletowych stoi odpowiedzialność, aby to kontrolować. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, chcieliśmy Wam zaprezentować fotel gamingowy marki Diablo, który użytkujemy od 2 tygodni. Model X-Ray, który Wam przedstawiamy, jest nowością na polskim rynku i to, co w szczególności wyróżnia go na tle innych foteli Diablo, to dostępność w 3 różnych rozmiarach. Fotel, który widzicie, jest w rozmiarze S i jest dedykowany dla młodszej grupy odbiorców mających poniżej 150 cm wzrostu. Nasz model posiada kauczukowe kółka, regulowaną wysokość, oparcie oraz podłokietniki. Dodatkowo fotel obszyty jest perforowaną tapicerką wykonaną z wytrzymałej i ekskluzywnej ekoskóry, która zapewnia cyrkulację powietrza, przeciwdziałając przegrzaniu się pleców. To wszystko sprawia, że jest niesamowicie komfortowy w użytkowaniu, a w dodatku wygląda zjawiskowo. Jeżeli chcielibyście nabyć jeden z nich, to możecie to zrobić, wchodząc w jeden z linków, które znajdziecie w opisie pod filmem. Z całą pewnością będziecie zadowoleni. Jesteście obserwowani. Jeżeli jesteście w jakimś miejscu publicznym, w centrum handlowym czy po prostu gdzieś w mieście, to na 90% obserwuje Was jakaś kamera. Tak wygląda współczesny świat. Wiele osób ma wrażenie, że gdy już będzie bezpiecznie siedziało na swoim miejscu na sali kinowej, to są tam bezpieczni i nikt ich nie będzie obserwował. Nic bardziej mylnego. Mimo iż faktycznie, gdy film w kinie się rozpoczyna, to gasną światła, a my jedyne co widzimy to jasny ekran, to jednak kamera obecna w sali kinowej widzi wszystko. Każda sala filmowa jest monitorowana, a kamery są skierowane bezpośrednio na widownię. Ciągła kontrola widzów przeprowadzana jest w celach bezpieczeństwa. Gdy ktoś zadławi się popcornem lub zacznie zachowywać się nieodpowiednio, obsługa kina może szybko interweniować. Najczęstszymi przypadkami wzbudzającymi kontrowersje wokół kamery są jednak pary, które rezerwują sobie miejsce w ostatnich rzędach i raczej idą do kina, a nie na film. Dlatego pamiętajcie, że gdy wybieracie się na randkę, na jakiś film, to nie zapędzajcie się w swoich miłosnych uniesieniach. Kamery potrafią też wyłapać ludzi, którzy przynoszą do kin własne jedzenie lub nagrywają ekran swoją kamerą. Widzowie często dziwnie reagują na filmy. Filmy potrafią wywołać wiele skrajnych emocji. Komedie mogą rozbawić nas do łez, dramaty wzruszyć, a horrory przestraszyć na śmierć. Kto nie płakał na Królu Lwie, Titaniku czy innych łapiących za serce produkcjach? Kto nie zasłaniał oczu przed widokiem jakiejś okropnej sceny w strasznym filmie grozy? Takie zachowania wśród widowni są całkowicie normalne i pracownicy kina są do nich przyzwyczajeni. Często jednak ludzie zachowują się w sposób niezwykle nietypowy.
Niektórzy wychodzą w trakcie seansu i z różnych powodów wybiegają nagle z sal kinowych. Niektórzy też zasypiają i trzeba ich budzić, aby można było puścić kolejny film. Zdarzają się też nieco bardziej niebezpieczne historie. Przykładowo na jednym z filmów o kanibalach, który był emitowany w 2016 roku na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Toronto, ludzie tracili przytomność z przerażenia. Jeden z widzów zemdlał i uderzył się w głowę podczas upadku. Na szczęście nic złego się nie stało, ale mężczyzna musiał zostać przetransportowany do szpitala w celu wykonania badań. Pracownicy kina muszą być zawsze przygotowani na tego typu sytuacje i są przeszkoleni w udzielaniu pierwszej pomocy. Sale kinowe są pełne śmieci. Choć pracownicy kina po każdym seansie sprzątają salę kinową, to istnieje dużo seansów, które mimo to przypominają śmietnisko. Najczęściej dzieje się tak podczas różnego rodzaju wieczorów i maratonów filmowych. W trakcie takich wydarzeń specjalnych przerwa pomiędzy jednym filmem a drugim jest niewielka i obsługa nie zawsze zdąży posprzątać salę. Podłogi wówczas lepią się od rozlanych napojów. Pod siedzeniami przyklejone są gumy do żucia, a na fotelach jest pełno okruszków popcornu i nachosów. Jasne, każdemu z nas może się zdarzyć, że wysypie się nam popcorn lub wyleje cola. Jeżeli jednak lubicie czystość i porządek, to najlepiej unikajcie takich dużych imprez. Sale kinowe są najczystsze podczas swoich pierwszych projekcji danego dnia. Jeśli chcecie oglądać film w czystości i bez przykrych niespodzianek, że usiądziecie na brudnym fotelu, to wybierajcie seanse wcześnie rano oraz unikajcie wypraw do kina w piątek lub w weekendy. W pomieszczeniu z projektorem często nikogo nie ma. Podczas seansu może pojawić się cała masa różnych problemów technicznych związanych z projekcją filmu. Jeżeli zaczyna się Wasz seans i zauważycie pewne nieprawidłowości, takie jak na przykład migający ekran, nieprawidłowy dźwięk, film puszczony z dubbingiem podczas gdy przyszliście na napisy lub na przykład włączony zupełnie inny film, to koniecznie musicie to zgłosić obsłudze kina. Naturalnym odruchem dla wielu z nas byłyby pretensje do osoby, która siedzi w pokoiku, w którym umieszczony jest projektor. Jak się jednak okazuje, w zdecydowanej większości przypadków podczas seansu nikogo tam nie ma. Emitowanie filmów i obsługa projektorów w dzisiejszych czasach jest już automatyczna. Nic więc nie da Wam krzyczenie lub machanie w stronę projektora. Najlepszym sposobem jest wyjście z sali kinowej i poproszenie kogoś z obsługi na korytarzu o pomoc. Bójki podczas seansu. Możliwe, że nigdy się z tym nie spotkaliście, ale pracownicy kina na pewno kiedyś byli świadkami sceny, w której dochodziło do konfliktów pomiędzy widzami danego filmu. Powodów może być cała masa. A to ktoś w trakcie seansu zacznie bawić się telefonem, a to będzie rozmawiał i głośno się śmiał lub w jakiś inny sposób zachowywał się nieodpowiednio. Istnieje wiele udokumentowanych przypadków, w których dochodziło nawet do bójek na sali kinowej. Ostatnia taka głośna historia miała miejsce podczas jednego z seansów filmu Avengers Koniec gry w Ameryce.
Pewna osoba zaspoilerowała na samym początku całej sali kinowej, jak film się zakończy. Jeden z mężczyzn tak się zdenerwował, że dotkliwie pobił tą osobę. Jeżeli więc znacie jakieś spoilery dotyczące filmu, na który idziecie, to zachowajcie je dla siebie. Piractwo. Jak już wcześniej wspomniałam, sale kinowe są monitorowane między innymi po to, aby móc wyłapywać osoby, które w nielegalny sposób chcą nagrać film swoją własną kamerą. W internecie często pojawiają się tego typu kopie, które można obejrzeć nawet dzień po kinowej premierze. Oczywiście pomimo, iż takie filmy są w okropnej jakości zarówno obrazu, jak i dźwięku, to jednak istnieją ludzie, którzy decydują się na obejrzenie takiej wersji. W Stanach Zjednoczonych takie akcje na sali kinowej są wysoce zabronione i surowo karane. Stowarzyszenie USA Motion Picture Association of America wypłaca nagrody pieniężne pracownikom kin, którzy przyłapią kogoś na nagrywaniu kamerą podczas seansu. Nagroda ta wynosi $500. Nie każdy może oglądać filmy 3D. Jeszcze parę lat temu film, który był emitowany w technologii 3D, był wielkim wydarzeniem. Dziś prawie każda nowa produkcja jest wypuszczana do kin również w trzech wymiarach. I o ile na początku robiło to duże wrażenie, tak obecnie zauważa się znaczący regres osób, który wybiera tę formę oglądania filmu. Ceny biletów na film 3D są większe niż na klasyczne 2D. W dodatku dla wielu osób okulary, które trzeba nosić w trakcie seansu, są niewygodne lub brudne i porysowane. Są też na świecie osoby, które zwyczajnie nie widzą obrazu w trzech wymiarach. Niektórzy też czują fizyczny dyskomfort podczas takiego seansu. Dzieje się tak dlatego, że obraz 3D sprawia wrażenie, że jesteśmy umieszczeni w środku filmu. Nasz mózg odbiera receptory o tym, że wszystko wokół nas się porusza, a my sami siedzimy nieruchomo na fotelu. Około 20% populacji na świecie ma problem z oglądaniem filmów 3D. Profesor biologii neurologicznej Margaret Livingstone z Harvardu wyjaśniła, że objawy te mogą być spowodowane przypadłością, która nazywana jest ślepotą stereofoniczną. Wnoszenie własnego jedzenia do kina. Jeżeli nie przepadasz za popcornem i kolą lub po prostu przekąski w kinie są dla Ciebie o wiele za drogie, możesz chcieć wnieść swoje własne jedzenie na seans. Choć formalnie jest to zakazane, to i tak wielu ludzi zabiera ze sobą własne rzeczy do picia i jedzenia. Często takie osoby są przyłapywane na kamerach. Jedną z najzabawniejszych sytuacji była ta, w której pewna dziewczyna schowała pod ubraniem woreczki foliowe, w których było zapakowane spaghetti. To się nazywa wyobraźnia. Na tym kończymy ten odcinek. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy któraś z wymienionych historii przydarzyła się podczas waszego seansu? Napiszcie o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!